Cześć, widzicie, jestem znów przy ładowaniu, busik się ładuje. No i co? Czekam na niego chwilę, a kawałek dalej zobaczcie, co jest. Nawet taki mały kmiotek by mi się przydał, naprawdę. Wiem, że już was wkurzam takim gadaniem o tym. No ale tak myślę sobie, wiecie, myślę sobie, czy nie zaryzykować, po prostu nie zaryzykować w tym życiu, nie wziąć tego kredytu, skoro tak nie idzie odłożyć normalnie. Nie wiem, siedzę tylko, to mnie dołuje właśnie, właśnie to mnie dołuje, że siedzę tutaj, mam ładowanie, bo to jest najszybsze, a tam no, po drugiej stronie muszę patrzeć na to, nie? I tylko patrzę, jak odjeżdżają nowe, wykupione. No a mi tylko ten, ten gargamel by się przydał. Ja już ostatnio myślałem, żeby właśnie te dwa tygodnie urlopu zrobić, tak jak wam mówiłem. Znaczy jak, no dwa tygodnie urlopu i po prostu wyruszyć z plecakiem, z namiotem. Tylko czy w dwa tygodnie ja bym zdążył oblecieć tam, gdzie chcę, to nie wiem. Z buta to nie, może rowerem bardziej. Wiem, że już ktoś tam na TikToku jeździł, więc nie chciałem tego robić w lato, jak jest już łatwo, wiosna, tylko w zimę, właśnie w zimę, gdzie są najgorsze warunki. A to tylko wiecie, gadanie takie moje. Naoglądałem się chyba za dużo filmów. Zamiast jakoś pożytecznie, yy, pożytecznie sobie ten czas ułożyć, to siedzę tu, siedzę na tym cemencie, nie, na tym, na tych kostkach. No i się gapię jak szpak w gnat. Tak się mówi? Chyba tak, dobra, nieważne, dobra. Ja już te swoje rozkminy zostawię dla siebie, resztę sobie pomyślę zaraz o czymś innym. No nic, trzymajcie się, do następnego, cześć.